Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Mamy sobotę, bardzo deszczową, niedobrze, bo martwię się w tym momencie moim garażem, ponieważ sąsiad garaż, garaż sąsiada, mój garaż jest w takim ciągu, po prostu przecieka i przecieka także na moją stronę. I mam całą ścianę po prostu zawilgoconą. Nie znam tego pana, on tam nie przychodzi często, więc nie mam się z nim jak skontaktować, żeby po prostu naprawił ten dach, żebym ja miała suchy garaż. No nic, no. Idzie jesień, więc będzie padać. Ja dzisiaj na ten wernisaż jadę do Sławkowa. Mam nadzieję, że troszkę mniej będzie padać po drodze. Wczoraj byłam na spacerze po Mysłowicach z Bożenką, to już Wam mówiłam. Wrzucę filmik z tego naszego wojażu mysłowickiego. Było bardzo, bardzo przyjemnie, bardzo, bardzo fajnie. Pogoda dopisała, było troszkę parno, tak duszno, ale ogólnie nie było za gorąco, więc dało się po prostu wytrzymać. Zrobiłyśmy osiem kilometrów, czternaście i pół tysiąca kroków prawie. Bożenka w ogóle nie wyglądała na zmęczoną, ale później już pisała, że, że już jest po prostu pada. <laughs> Ja przyszłam do domu, to poszłam spać, bo ja robię dość dużo spacerów, ale tak w granicach jedenaście dwanaście tysięcy kroków, a tutaj nagle czternaście i pół, a dość dawno nie byłam nigdzie. Więc <clears throat> no, no cieszę się, bo znowu tam troszkę kondycji nabiorę, troszkę może tam schudnę <laughs> parę deko. Więc obejrzałyśmy sobie Mysłowice. No i tak, tak sobie siedzę i marzę, i marzę sobie. Teraz mam takie dwa marzenia. To już Wam mówiłam, że ostatnio motywy morskie mi się tak przeplatają i tak ciągnie mnie nad morze. Nie tylko nasze, ale jakieś ciepłe, żeby po prostu odpocząć. No na nasze już troszkę za chłodno. No, mogę odpocząć spacerując, bo to też bardzo fajny sposób na relaks.
Ale chciałabym też wygrzać te swoje podstarzałe kości i, i poleżeć na ciepłym piasku. No na chwilę obecną no nie jest to możliwe i, i no może kiedyś w przyszłości. A drugie marzenie to ten mój lokal. Tak sobie siedzę i tak sobie go wyobrażam, tak sobie wizualizuję, jak tam jest fajnie, że mam taki kominek w formie kozy, fotele z, ze stoliczkiem przy nim, że ktoś z Was do mnie przyjeżdża i mam gdzie go zaprosić, pijemy sobie razem kawkę, otulamy się kocykiem, rozmawiamy. Obok jest książka, czy się półeczka, biblioteczka z książkami. Trochę dalej stoi babciny kredens biały, kuchenny, z różnymi naczyniami, takimi glinianymi. No takie mam takie marzenia. Jest duży stół, na którym robię zajęcia dla dzieciaczków, plastyczny. No, no, no tak mi się to tak wszystko wyobraża, tak. Tak bardzo bym chciała już tak ruszyć z tym warsztatem plastycznym. Jeszcze, jeszcze troszkę, jeszcze, jeszcze parę dni i już będę wiedziała, czy będzie dla mnie, czy nie dla mnie. No bardzo, bardzo mnie to jakoś tak napędza, że ta myśl, że mogłabym mieć piękne miejsce w okolicy, no niezbyt przy, przy takiej mm, wizualnie przyciągającej, chociaż w starych kopalnianych kamienicach, na wprost starej kopalni. Tam zaczęło się jedno z powstań śląskich. I też takie miejsce historyczne. No Mysłowice byłyby piękne, gdyby ktoś o nie zadbał, ale niestety to jest miasteczko, które nie ma funduszy i, i no jest to, to tak smutne, że, że po prostu idziemy w takim kierunku takiego marazmu. Ale może kiedyś pojawi się jakiś prezydent, który będzie dbał, będzie potrafił być gospodarzem w tym mieście.
Mówią, że Mysłowice jest przeklęte, bo emigranci, którzy w dziewiętnastym wieku wyemigrowali stąd i nie udało im się zdobyć bogactwa w Ameryce, przeklnęli Mysłowice, że przepuścili ich przez granicę, tak to by nie pojechali i tu by się może dorobili, chociaż to jest też wątpliwe, bo po to wyjechali, żeby im było lepiej. Mm. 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 Deszcz jest fajny, ale za oknem fajnie się śpi przy deszczu, tak kojąco. Mnie wczoraj strasznie coś tak zaczęło pobolewać w okolicach wątroby i przeniosło się to na żołądek, później na jakieś jelita. Taki wędrujący ból. Podejrzewam, że jest to ból jesienny, po prostu organizm się przestawia i musi gdzieś tam poukładać się na nowo. <clears throat> Pogoda się też zmienia. No tak, yy, tak zastanawiam się, jaka będzie ta zima. Uważam, że będzie ostra, ale może się mylę. Oby, bo przy mm, ostrej zimie zużyję więcej y, opału i mam piece elektryczne, więc też ogrzewanie na prąd jest bardzo drogie. Nie wiem, czy, czy po prostu mnie nie zje w przyszłym roku. No ale zobaczymy, zobaczymy. Nie ma co gdybać na przyszłość. I w ogóle muszę się nauczyć mm, jakoś tak nie, nie rozbrajać przyszłości na części, ponieważ to właściwie nie ma sensu. Będzie co będzie. Ja już kiedyś mówiłam, że ciężko jest planować, bo Bóg, bo człowiek myśli, a Bóg kreśli, nie? I yy, to tak jest, że dostajemy nie to, co yy, chcemy, nie to, co yy, nie, tylko to, co, yy, co Bóg uważa, że potrzebujemy. I to jest takie, yy, czasem się złościmy na to, bo yy, chcemy yy, czegoś lepszego dla nas, a dostajemy coś, co w ogóle nam nie pasuje, ale po czasie okazuje się, że to było dobre i coś nam pokazało w naszym życiu, czegoś nas znowu nauczyło.
No i tak jak na przykład, ja sobie tak to wszystko tłumaczę, bo no nie widzę innego rozwiązania. Jak jechałam do Jadzi, do Jastrzębia Zdroju, to zgubiłam się na drodze i psioczyłam, że miałam jechać prosto, pojechałam w lewo, bo kierunkowskaz w lewo, nawigacja prosto. No i ta nawigacja, jak już się zgubiłam, to już zaczęła mnie prowadzić, już jej słuchałam. <clears throat> Ale poprowadziła mnie przez takie wąskie, wertepowe drogi. I co? I yy, tu psioczyłam, a tu zobaczyłam przepiękny pałac bażantów yy, Pszczyński, yy, książąt Pszczyńskich, i gdyby nie to, że się zgubiłam, to bym tego pałacu nie zobaczyła. Pojechałabym prostą drogą, przyjechałabym szybciej do Jadzi, ale widoki, które miałam po drodze, by mnie ominęły. Więc Bóg wie, co robi na przykład. Także, że zawierzam mu dużo, dużo spraw i, i po prostu y, się dzieje. I widzę, że mnie tak otacza ludźmi, którzy są mi y, bardzo y, y, brakło mi słowa, bardzo przychylni dla mnie, że bardzo mi pomagają. Niedawno poznałam taką panią Hanię z Gorlic. Dzwoni do mnie co jakiś czas. Przecudnie ciepła osoba. Też maluje, też pisze poezję. I, i naprawdę właśnie takie telefony mnie bardzo, bardzo budują, motywują. Asia z Wejherowa też mnie bardzo buduje i motywuje. Pilnuje mojego sklepiku i mówi mi, że coś tam już nie ma, a, a bo na przykład ona kupiła, a, a to jest jeszcze na mojej stronie jako jest, żebym sobie to zmieniła na stan magazynowy zero. Więc tak to mniej więcej działa. No i, no i cieszę się, że mam Was, cieszę się, że mogę dla Was kręcić filmiki, że, że jesteście po prostu, że jesteście. Mam swoją misję życiową, chcę Wam pokazywać świat, antyki, marzenia, radość życia. Wszystko to jest takie budujące. Życzę Wam miłego dnia, kochani. Pozdrawiam serdecznie.